Cześć, witajcie! Wczoraj kupiliśmy kwiaty, a dzisiaj przyszedł dzień na ich sadzenie do donic. Zapraszam na film. Jak widzicie, miejsce wejścia do domu po zimie wygląda nie najlepiej. Bruk jest brudny, donice też, są jeszcze pozostałości po stroikach świątecznych, świerki, sosny. Tutaj stoi jeszcze świerk w donicy. To jest świerk z naszego ogrodu, który wróci tam na miejsce, dlatego że się całkiem dobrze uchował. Jest żywy, był podlewany i mam nadzieję, że będzie rósł tam dalej. Przy przesadzaniu drzew iglastych pamiętajcie, żeby nie skracać im korzeni. One powinny być jak najdłuższe, jak najbardziej w zachowanym stanie. Inaczej się robi z drzewami liściastymi. Jeśli chodzi o iglaste, to nie uszkadzamy ani korony, ani korzeni. Dlatego ja go dzisiaj wsadzę do ziemi, tak żeby nic mu tam nie zrobić. Co prawda trudniejsze było wykopanie oczywiście, ale jak widać przeżył to całkiem dobrze. Także dzisiaj najpierw będę sprzątać tutaj, myć donice, a potem będę sadzić do dzieła. Pod moją ścianą, pod murem z cegły u mnie zimowały belariny, czyli te pierwiosnki, które też kupowałam wczoraj, kupowałam w zeszłym roku. I one sobie tam przezimowały pod tą ścianą i słuchajcie, całkiem nieźle przezimowały. Były wszystkie, które miałam resztkowe, wsadzone do jednej donicy. I jak widać, one zaczynają już tutaj nawet powoli kwitnąć. Nie wiem, czy wy to widzicie. Chyba widać. Także jest ich tu kilka, za chwilę te stare, brzydkie liście usunę i myślę, że będą nadawały się do tegorocznych kompozycji. Super. Dla tych, co wczoraj nie widzieli, to tylko szybko, krótko przypomnę, że kupiłam bratki drobnokwiatowe, pierwiosnki w odmianie Belarina i kilka bratków wielkokwiatowych. I te ostatnie będą sadzone od południowej strony, bo one potrzebują trochę więcej światła, a właśnie pierwiosnki oraz bratki drobnokwiatowe będą sadzone tutaj od strony północnej.
Tutaj od strony północnej zawsze wybieram takie kolory kwiatów, które będą odbijały, jakby wybijały się z tej ciemnej wnęki, bo tutaj przeważnie jest cień, szczególnie wiosną jeszcze. Dlatego wszystkie takie kolory bardzo jasne i fiolet bardzo ładnie się odbijają na tle bruku i cegły, więc jeżeli macie takie ciemne tło, to polecam Wam wybrać jakieś jaśniejsze kolory kwiatów i ten fiolet naprawdę też fajnie się z tym komponuje. Te małe bratki drobnokwiatowe kwitną u nas aż do lipca. Ja tak naprawdę dopiero w lipcu wymieniam je na jakieś letnie kwiaty, a tak cały czas kwitną. Oczywiście obrywam im zawiązywane przez nie nasiona, czyli przekwitnięte kwiaty po prostu, tak żeby cały czas na bieżąco kwitły. I one tutaj od tej pory aż do końca czerwca pewnie będą. Jeśli chodzi o bratki, to one tutaj będą przez cały czas, to znaczy mówię też o marcu, kwietniu, kiedy mogą być jakieś przymrozki, do -7 ze spokojem sobie bratki będą radziły. Natomiast pierwiosnki są troszeczkę mniej odporne na przymrozki, szczególnie te, które przywiozłam wczoraj ze sklepu. One nie są tak zahartowane jak te, które przeżyły w donicy zimę. I te właśnie donice wsadzę je do dwóch donic i te dwie donice będę wstawiała pod folię, jeżeli temperatura spadnie poniżej -2 przez pierwszy jakiś początkowy okres, tak żeby się zahartowały trochę. A jeżeli temperatura będzie naprawdę taka już -5, -7, no to mimo że już się zahartują, to i tak będę właśnie te dwie donice wsadzać pod tą folię, wkładać, no bo nie chciałabym, żeby się z nimi stało to, co w zeszłym roku, <laughs> a w zeszłym roku trochę mi właśnie te prymulki zmarzły. W donicach jest ziemia uniwersalna, którą jeszcze dodatkowo będę wzbogacać obornikiem granulowanym bydlęcym, dlatego że te rośliny, tak jak mówiłam, będą bardzo długo w donicach kwitły i takie zasilanie ich na start zazwyczaj już wystarcza aż do początku lata właśnie, kiedy one tę wegetację w tych donicach już u nas kończą. Dlatego robię to raz, a konkretnie i potem już nie trzeba właściwie robić z nimi nic więcej. Sama donica ma dziurki na dnie, ma podstawkę oraz pod tą ziemią jest warstwa drenażu i to są takie kamyczki o średnicy około 2 cm. Pierwsza donica gotowa. Oczywiście trzeba to teraz jeszcze porządnie podlać, tak żeby korzenie chwyciły kontakt z ziemią, żeby się oblepiły nią i żeby nie było pomiędzy ziemią a korzeniami żadnego powietrza, które by to utrudniało. Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że nie sadzę bratków zbyt gęsto, dlatego że one potem pięknie się rozrastają, a będą tu kilka miesięcy, więc będą miały na to czas i faktycznie wypełnią pięknie tą donicę, nie trzeba ich zbyt gęsto sadzić. Tutaj na donicę o średnicy mniej więcej, myślę, że wewnątrz jest 30-35 cm, posadziłam 5 sztuk.
Wejście do domu ogarnięte, odmienione. Teraz zdecydowanie jest czyściej, przyjemniej i wiosenniej. Wygląda to w tej chwili tak. Tutaj niech wszystko sobie wyschnie, a my idziemy na drugą stronę posadzić bratki wielkokwiatowe. Początkowo chciałam wsadzić wszystkie bratki wielkokwiatowe jedną dużą donicę, ale zmieniłam zdanie i chyba posadzę je po prostu w kilku miejscach w ogrodzie, tam gdzie jest słonecznie, tak żeby cieszyły oczy, bo one nie muszą nigdzie już być wstawiane, poradzą sobie z przymrozkami, tak samo jak drobnokwiatowe, z tą różnicą właśnie, że one potrzebują troszeczkę <laughs> więcej światła. Widzę, że kotom przypadły do gustu bardzo. Tyle dzisiaj ode mnie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się przydał. Jeśli ta seria Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie koniecznie kanał. Będę wdzięczna. Ja szybko jeszcze idę wsadzić resztę drobnokwiatowych bratków, które mi zostały gdzieś w ogrodzie i lecę do innych obowiązków. Do zobaczenia, cześć!